I wanna be the very best, like no one ever was. To catch them is my real test, to train them is my cause. I will travel across the land, searching far and wide. Each Pokemon to understand the power that's inside. It's you and me. I know it's my destiny. Oh, you're my best friend. In a world we must defend. Our hearts so true. Our courage will pull us through. You teach me and I'll teach you. Gotta catch 'em all.
Witam Was ponownie, tutaj Ted Bundy i zapraszam do obejrzenia już drugiego odcinka z serii Let's Play Pokemon Red. Od ostatniego odcinka w moim teamie zaszły drobne zmiany, mianowicie dokoptowałem sobie Rattatę, którego złapałem bodajże na piątym levelu, obecnie ma on czternasty. Całkiem dobry, dobry atak ma, według mnie, fajnie się go ekspiło przyjemnie. Nie mamy już Weedla, który był w poprzednim odcinku, obecnie mamy Beedrilla, czyli najwyższe stadium jego rozwojowe, ewoluował przez Kakunę, też również na czternastym levelu. No i mamy jeszcze standardowo Charmanderka na levelu czternastym. W dzisiejszym odcinku chciałbym pokonać już Brocka i zrobić kolejny to krok ku mistrzostwa Ligi Pokemon. A więc wchodzimy, weszliśmy już do sali Brocka, widać jest typowo kamienna i jakiś hipek nas zatrzymuje. Zatrzymaj się. Do Brocka jeszcze daleka droga. Ha! I więc walczymy z nim. Yy, tak, wyzywa nas, wysyła nam Digleta na levelu jedenastym, mamy Rattatę. Yy, użyj na niego Hyper Fang. Yy, od razu H P zbija, co jest bardzo dobre. sto dziewięćdziesiąt expa też mi przyjemnie. I Sandshrew używa. Yy, nie, nie będę zmieniał. Daj tym Hyper Fangiem. O, i znowu przyjem... O, nie, to jednak jeszcze ma H P. <laughs> A to take do, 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 dopiszę tam. Dobrze, pięknie, fajnie, kasa, super. Y, jeszcze został nam Brock, ale już tutaj użyję Potiona, żeby Rattatę sobie przywrócić do pełnej funkcjonalności. Zaczynamy walkę o odznakę. Jestem Brock. Jestem liderem. Wierzę w skały, mocną obronę i determinację. Dlatego moje Pokemony są kamienne. Czy ciągle chcesz mnie wyzwać? No tak, no po to tu przyszedłem. Dobrze, pokaż co potrafisz. Już się robi.
Yy, Brock albo mi się wydaje, bez, bez koszuli. Dziwne. Yy, Dirt. <laughs> Śmiesznie wygląda. Dobra, a Hyperfangiem będziemy spamować. O, nie trafił, ale to bardzo źle. Traf go, traf go, dobrze, bij go, lej go. I o, ładnie, to było piękne, to było piękne, żeś mu H P zniszczył, bardzo ładnie. Bij go, bij go, nie daj się, lepszy jesteś. Pięknie, poległ. Yy, dost o, piętnasty level, super, przyjemnie. I Brock zaraz użyje Onixa, który jest również ka kamiennym Pokemonem. E, dalej spamujemy Hyperfangiem. Yy, on jakieś tutaj techniki z dupy wzięte nam stosuje, ale nie przejmujemy się tym. Uuu, jednak się przejmujemy. Cóż, może Bedris podziała. Yy, Fury Attack, Poison Sting, Poison Sting. Yy, no dużo to mu nie robi. Fajtuj, fajtuj, fajtuj mi się. Dawaj, lepszy jesteś. Dawaj, nie pękaj, lepszy jesteś. Lepszy jesteś, walcz. Dobrze, my chyba go zatruliśmy, ale niestety nie, jednak, a tak, zatruliśmy go. Dobrze, super, tutaj coś se zbiera, coś będzie niemiło za chwilę. Ale nie, dalej się trzyma. Bij go powoli, powoli, byle do celu. Coś nam szybko H P spada, widzę teraz. Aj, pokonaj go, no jest, dobrze. Ted pokonał Brock, super. Brock, jako dowód zwycięstwa y, twego, weź tą Boulder Bay, czyli odznakę kamienia, super. Tak, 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 jakieś pierdoły mi mówi. Super, stary. Dzięki tej odznace moje Pokemony będą silniejsze i mogę używać techniki Flash poza obrębem walki. Czyli będziemy mogli sobie rozjaśniać ciemne pomieszczenia, ewentualne jaskinie. Czekaj, weź to ze sobą. Y, Ted otrzymał techniką, aha, techniczną maszynę. T trzydzieści cztery. Zawiera ona technikę, które może poznać twój Pokémon. Y, T M można użyć raz, więc jeśli nauczysz, nauczysz, powiem ci chyba, y, nowej techniki, wybierz go starannie. Dobrze. Zawiera bajt. Twój Pokémon będzie absorbował uszkodzenia i zwróci je. Super. Y, tak więc wychodzimy już z sali, gdzie zdobyliśmy swoją pierwszą odznakę. Zobaczmy ją jeszcze. Ted. O, jest tutaj pierwsza odznaka, nam się odblokowała. Zamiast, bo, y, zamiast portretu Brocka mamy odznakę. Następna będzie Misty, ale to w swoim czasie. Pójdźmy jeszcze może do muzeum, zobaczmy, co tam jest ciekawego. A, pięćdziesiąt chińskich znaczków, no niech będzie. Yy, Dalaj Lama, co mi powiesz? To jest wspaniała skamielina, zobaczmy ją. O, przypomina mi Aerodactyla. Aerodactyl? Tak, Aerodactyl. Jest to prymitywny i rzadki Pokémon. Yy, nie, tam miałeś nie iść. Yy, jeszcze tu jest skamielinka jedna, ale to będzie Kabutops. Tak, prymitywny i rzadki Pokémon. Yy, jakiś U F O? Nie, mamy kosmiczną wystawę. Yy, U F O. Yy, dwudziestego lipca sześćdziesiątego dziewiątego. Lądowanie na Księżycu. Kupiłeś telewizor, kolorowy telewizor. No super, super. Yy, ty dziecko, co mi powiesz? A tak, kamień księżycowy, coś tam, góra księżycowa. Yy, ta, ta, ty chcesz Pikachu, super. A w sumie możemy już wyjść stąd.
Jeszcze przed wyprawą uleczmy swoje Pokemony w centrum Pokemon, żeby nie było niemiłych nie, nie, niespodzianek w podróży naszej. Jeszcze zajdziemy do sklepa. Gdzie jest sklep? Tu jest sklep. Wejdź, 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 dobrze. Kasjer, dawaj. Potiony kupimy. Kupimy potionów. Mamy trzy tysiące, więc kupimy dziesięć potionów. A nie będzie. Jak burżuje, to burżuje. Najwyżej potem będzie brakowało kasy, to już nasz problem. Yy, odwiedziłem muzeum. Jak myślisz? Pochodziły z M T. No a powiedzmy. Yy, dobra, my idziemy dalej. Może zmienić sobie Pokemona. Nie, Rattata niech walczy w sumie. A w... niech walczy. Tak, tutaj jakiś pierwszy trener. Bardzo dużo trenerów będzie, więc musimy z każdym zawalczyć raczej. Yy, P J. A to Quick Attack powinien zrobić swoje, super. Jeszcze Take. Dobrze. Mo warto walczyć z każdym tym trenerem, żeby podekspić sobie Pokemony. To znowu używasz P J, ja nie będę zmieniał. Hyper Funky po bólu, prawidłowo. Tak, super. Yy, nie, nie gapię się nigdzie. Tutaj przeskoczymy sobie na dół, a tutaj chwilowo nic nie ma. Tutaj kolejny, tak. O, poznał mnie w lesie Viridian. Super. Yy, ten będzie miał robaki, tak. A to sobie... To sobie zmienimy yy, Pokemonka na Bedrilla na przykład. Niech on też sobie coś podzłapie expa. Fury atak użyjemy. Coś nie weszło? No, wreszcie weszło. Aby ładnie. Yy, Weedle... Nie, nie będziemy zmieniać, ale już tak, żeby było to Poison Sting będziemy używać cały czas. Szybciej będzie, przyjemniej. Wszyscy będą szczęśliwi. O, i Beedrill ma piętnasty level, super. Yy, tak, zmienimy sobie jeszcze Charmander, niech się podleveluje. Charmander czternasty, Caterpie dziesiąty. Używam Ember. Caterpie nie ma. Cóż, przykro mi. Może weźmiemy Caterpie, żeby Charmandera, żeby teraz dogonił swoich kolegów z teamu. I kolejny trener do pokonania. Dobrze, tak więc yy, zaczepia nas Rattata. Dobrze. Walimy w niego Emberem. Super, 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 tak. Czy Ted zmieni Pokemona? Nie wiem, nie pamiętam. A, a Ekans to nie zmieniamy. Bijemy w niego Emberem cały czas, naparzamy. Dobrze, Charmander. Leveluj mi tutaj jeszcze, nie levelujesz. Oj, kolejny trener, bardzo dużo trenerów. Bardzo dużo, dużo. Emil lubi trenerów. Tak, dobrze. I Rattata też padł. Jeszcze jeden. Char o, Charmander już piętnasty. O, jakiś lir. A, tak, pierdóła. Czy zmienimy Pokemona? Zmienimy Pokemona? Nie zmienimy? Nie zmienimy. Yy, a, tak, coś o, o, jakoś statystyki będziesz nam poprawiał, to nie potrzebuję takich ataków. Nidoran padł. Jest szczęśliwy. Dobrze, uleczmy sobie może jeszcze Charmandera.
Yy, tak, jestem trenerem, jak kiedyś się dowiedziała. Dowiedziałeś. Użyjmy Ember, to dosłownie w momencie działa. Ale zmieńmy też Pokemona na Beedrilla. Poison Sting powinien zadziałać. Klik, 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 klik. No, dawaj. Dobrze, i po Kakunie. Yy, Caterpie nie, nie zmieniam. Poison Sting i leżysz. Yy, Metapoto, tak, zmienię na Charmandera. Tak. Ember. Super, pokonaliśmy kolejnego już leszczyka na naszej drodze. A zejdziemy na dół, bo też jest kolejny trener, nie, nie może się exp nam zmarnować. To to jest, o, Spearow. Spearow jest ciekawym ptakiem. Ciekawym Pokemonem ptakiem. Tak, bijemy go cały czas. O, Charmander ma level szesnasty. Yy, tak, pokonałem. Yy, źle, porażka. Super, dostajemy. O, Charmander nam ewoluuje. Cóż za super niespodzianka. Yy, Charmander ewoluuje nam w Charmeleona. Super. Jest, mamy Charmeleona. Charmander ewoluował w Charmeleon. Super. Poznajesz nowe... Nie, nie poznajesz nowej techniki. A szkoda. Bardzo szkoda. Dobra, idziemy dalej. Tutaj chyba już wszystkich trenerów wybiłem. Nie, jeszcze ty. Yy, a walczę, zawalczę, nie ma problemu. Zobaczymy, jak Charmeleon się spisze. No, to jest chwila, moment. Typ Pokemon typu ognistego są bardzo dobre, jeżeli chodzi o starcia z Pokemonami typu roślinnego. Dobrze, super, cieszę się. Tu mamy jakąś trawę Pokemonów. W sumie możemy... O, Spearow. Ale w sumie już mam Beedrilla, takiego jednego latającego, więc już nie będę się skupiał, by go złapać. Tu mamy jeszcze trenera. O, Jigglypuff. Jigglypuffa nigdy nie łapałem i jakoś nie przepadam za tego typem Pokemona, więc raczej łapać go nie będę. Yy, nie, nie dotykałem cię, moja droga. Jakbym śmiał. Yy, Jigglypuff. Spróbujemy jakoś go tutaj bić tym Emberem. No dawaj, dawaj. Dobrze, super, pięknie. O, siedemnasty level. Jak miło. W sumie zmienimy sobie teraz Pokemona na Ratatę. Ratata nie wejdzie tutaj do pierwszego rządka. Tutaj jeszcze parę korytarzy. Ty mi coś powiesz? Yy, wow, wow, wow. Lepiej odpocznę. Grown. Ten tunel z Cerulean zabiera sporo czasu. No spoko. Tutaj nic nie ma, ale jest trawka, gdzie Spearow mnie zaatakował. A tutaj go i nie ma, super. Yy, nie wiem, czy w Górze Księżycowej będę łapał jakiegoś Pokemona. Chyba nie, bo do Pokemonów kamiennych raczej żadnej przychylności nie, raczej żadną przychylnością ich nie darzę, więc wątpię. Dziewczynko, coś mi powiesz? Potknąłem się o kamiennego Pokemona Geodude. No właśnie. Czyli nie będziemy nic robić. Witaj w naszym Pokemon Center. Super. Tak, uleczymy Pokemony przed wyprawą. To jakiś Bonzo stoi. Chyba Alfons jakiś. A nie, to jakiś detektyw chyba. Tak.
Yy, ty mi coś powiesz? Ma super ofertę dla mnie. Wow, Magikarp, super, pięćset chińskich znaczków. Opłaca się, nie opłaca się, opłaca się, nie opłaca się. Ach, dobra tam. Kijże jest nieprzydatny, ale do Pokédexa będzie. Wrzućmy go przy okazji do, do tego. Może potem będzie mi się go chciało expić na Gyaradosa, ale to zobaczymy. Tak, depon, zdeponujemy Pokemona, Magikarpa. Deponuj, super. Wychodzimy. No w sumie chyba to tyle tutaj do Pokemon Center. Gdy masz dużo Pokemonów, wyślij je do P C ta. Tak właśnie zrobiłem z Magikarpiem. Yy, Rattata jest na pierwszym. Dobra, my wchodzimy do Góry Księżycowej bodajże. Mon... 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 Jakoś tak. M T Mon. Dobra, lecimy dalej. Yy, nie wiem, czy w tym odcinku uda mi się przejść całą, całą jaskinię, ale zobaczymy, jak to będzie. Tutaj mamy już Pokeballa, jakaś techniczna maszyna. Numer dwanaście, tu mamy kolejnego Pokeballa, Potion. A tu mamy już trenera do walki. W jaskini jest podejrzany facet, no zobaczymy, zobaczymy. O, jeszcze Bug Catcher nas tutaj zaatakował. Sprawi nam tą przyjemność, że jest tu z nami. Super. Ja go nie darzę taką sympatią. Rozwalamy mu cały team. Hyperfang, leżysz, dzięki. Kasa się zawsze przyda. Tak, spoko. Yy, a zaatakował nas Zubat. E, Zubata też nie będę łapał. Pokonamy go od razu, super. Yy, czekam, aż mnie ktoś tu znajdzie. Już cię znalazłem. Yy, Clefairy. Clefairy, podobnie jak Jigglypuff, nie przepadam za takimi Pokemonami, nie będę ich łapał. Yy, dla mnie są to dziwne Pokemony, nie wiem dlaczego. Tak uważam, że to ma level szesnasty, super. Yy, a podekspimy jeszcze chwilę Bedrilla. Bedrill niech wejdzie na pierwsze stanowisko. O, Geodude nas akurat złapał. A sobie nie będziemy walczyć, dobra, uciekłeś. Tak, uciekłeś. Zubat. No to Poison, może nie Poison Sting, ale Fury atak powinien coś zrobić. No dobrze, super. Wejdźmy w tą drabinkę. Jakiś korytarzyk. O, i co mamy? O, pierwsze starcie z zespołem R, Team Rocket. My Team Rocket to złodzieje Pokémon. To, to Pokémon złodzieje, aha. O, jaki page ma yy, Gejuś w rączce. Rocket chce walczyć. Yy, Sandshrew. To ja może lepiej zmienię na Rattatę. Już użyję Hyperfanga potem. Sandstacka, czyli mi precyzję zmniejszył. Lecimy Hyperfang. No dawaj, dawaj mi się, dobrze, ładnie. Yy, użyję Rattatę. Yy, nie, nie będę zmniejszał. Yy, Rattata kontra Rattata, ale mój jest lepszy. Pięknie, bardzo ładnie. Yy, Zubat. Nie, też nie będę zmieniał, już niech dokończy dzieła.
O nie. I wygraliśmy. O, jeszcze nas Paras łapie po drodze. He, Paras. Pokemon też robak. Chyba. No chyba robak. Tu mamy H P upa mieliśmy. Jeszcze załatwmy kolejnego Parasa. A, jeszcze Geodude. Nie, z Geodude'em się nie chce mi się walczyć. Zmienił właściwie Pokemona na Rattatę. I zwiedzajmy dalej tą górę księżycową. Yy, tu mamy już rozwidlenie dróg, jak widziałem. Nie, nie chce mi się walczyć na razie. Tutaj jest trener. A, Bugcatcher to nam nic nie zrobi. Zmienimy sobie Pokemona na Charmeleona. Tak, użyjmy Ember. No i leżysz, super. Jeszcze tak dwa razy. Nie, nie będę zmieniał. Nie wiem, to już taki nawyk, może wchodzę w zmienianie Pokemonów. Yy, Caterpie. O, teraz się nie udało, żebym nie wszedł. Super działa, super. Charmeleon ma level już siedemnasty cały czas. O, jeszcze mieliśmy Rare Candy. Czyli tak jakby cukiereczek, który podnosi nam level danego Pokemona. Wykorzystam go potem, ponieważ potem się ciężej expi te Pokemony, więc potem go u, potem go użyję. Z Zubatem nie będę walczył. Tu mamy jeszcze Pokebola. Escape Rope, czyli item, dzięki któremu będziemy mogli wyjść z jaskini. Nie chcę walczyć z tobą. Z tobą też już nie chcę. Tutaj jest jeszcze Pokeball, Potion, standardowo. O i kolejny trener do pokonania. Im więcej expa, tym lepiej. My walczymy dalej. Hyperfanga używamy. Ma Magnemite'a, typ elektryczny. Polek, super. Voltorb, kolejny typ elektryczny. Hyperfang powinien załatwić. Dobrze, ładnie, pięknie. Yy, Zubat, nie, z tobą nie chcę walczyć. Może uleczmy jeszcze Rattatę. Tak trochę H P ci spadło. Tak, tak, proszę bardzo, nie dziękuję, nie dziękuję, nie licz mnie po stopach. Yy, jakaś yy, dziewoja do nas zagadała. A, Odisha ma. W sumie spalimy jej tego Odisha Charmeleonem naszym. Yy, ta niedobrze działa, coś nam chciała zrobić. Ember i gnijesz dosłownie. A, absorbuje nam H P. A, to nie przejmuję się tym zbytnio. Bellsprout chcę użyć, czyli... Tak, dobrze, dobrze. O, ładnie, ładnie, dobrze. O, Charmeleon ma osiemnasty level, super. No idziemy dalej. Kolejną drabinkę, żebym zauważył, ale Zubat musiał tutaj się wpieprzyć. Yy, tak. Kolejna drabinka i kolejny członek zespołu E. Jednak pierw podniosę sobie Pokebola, tam był chyba T M zero jeden. Mam już trzydzieści cztery, dwanaście i zero jeden, tak zero jeden. Yy, zawalczymy z zespołem Teamu Rocket. Mamy Zubata.
Yy, używam Hyperfang, Zubat gnije. Ekans, nie, to cały czas tym. Nie trafiłeś teraz, a to... O, i znowu żeś nie trafił. No wreszcie. Tak, jesteś dobry, no wiem. Skromniś ze mnie. Dobra. Y, tutaj jest drabinka, wchodzimy. Pyk, pyk, pyk. W sumie nie wiem, czemu poszedłem do góry. No i kolejny trener, który chce dostać od nas pierdziel. Y, tak, ratata, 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 Hyperfang. Y, za mało P M, aha, za mało P M, no ale do Quicka tak musi postarczyć. Dobra, ratata, y, ratata. To w sumie teraz Beedrilla może podekspimy trochę, tak zaniedbałem go chwileczkę. Poison Sting powinien jakoś załatwić tutaj nam sprawę. Beedrill ma już poziom szesnasty. Oj, poznał fokus energii. Czyli, że zbiera sobie energię, potem chyba następny atak to jest jakoś silniejszy bodajże. Yy, Zubata użyjesz? Nie, to nie będę zmieniał. Poison cały czas. Dawaj, bij go, bij go, bij go, misie. Dawaj. A, dobrze. Dobrze. A my ciśniemy dalej przez tą jaskinię. Nie, Clefairy to nie będę uciekł. Lipny Pokemon jak dla mnie. Ależ też już nie chcę walczyć z tobą. No nie chcę. Co jest tak dużo ich teraz? No co jest? No. No to jakiś jeszcze cycek chce chyba wpierdziel dostać. Zaraz zobaczymy. Tak. Jesteś, jestem dzieckiem? No zobaczymy. Yy, Geodude to ta yy, Hyper... A no nie mam tego, zapomniałem, zapominam. No Quick Attack to chyba nie będzie ciekawe. Zaraz zobaczymy. Pyk, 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 pyk. Ładnie, dobrze. Geodude, no lepiej zmienię Pokemona na... tymczasowo na Beedrilla. Sobie za ten czas ulecz, zdążył uleczyć yy, Ratatę. Ty się na nim wyżywa, ja sobie uleczę Ratatę. Nie to, żebym był jakiś... Yy, miał jakąś przychylność do Rataty, ale tak jakoś wyszło przez chwilę. No pokaż co umiesz. No gówno umiesz. Dobra, zmienię cię, żeby nie było jakiegoś failu. Dawaj Ratata. Nie take, tylko miał być quick attack, quick attack. I go cały czas gnij go, bi, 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 bi. Dobrze. O, dobrze, Ratata osiemnasty level. O, Onix, z tym się zawsze ciężko walczyła, dziesiąty level, więc liczę, że nie będzie aż takich problemów. W końcu mój ma osiemnasty. Różnica leveli osiem jest. Dawaj, gnij go, dobrze, pięknie. Nie, o, mój prawie wypadł, jeden H P. trzysta pięćdziesiąt chińskich znaczków za wygraną. Uzdrówmy sobie Pokemony jeszcze. Tak. Jesteśmy burżuje, mamy dużo tego, możemy używać. Jeszcze Pokeball Moonstone, czyli kamień księżycowy, super. Możemy chyba za pomocą niego ewoluować Nidorino w Nidokinga i Nidorinę w Nidoquel. Tak, jakoś tak. Yy, jakiś korytarzyk śmieszny. Pójdźmy na górze, nic nie ma. I jest bardzo dużo członków zespołu Team Rocket.
Yy, dorośli dzieciak. No ja ci pokażę zaraz. Uuu, ten już ma Raticate'a na levelu szesnastym. Teoretycznie Rattata powinien ewoluować na levelu dwudziestym, no ale widać, to jest jakiś wyjątek. A, za mało, za mało tego, cały czas zapominam. Poko... Uuu, wow, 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 wow. Chyba tamten też miał coś używał. No Beedrill, pokonasz go. Dawaj, nie poddawaj się. Dobrze, aj, poddałeś się. Dobra, Charmeleon, musisz ty pokonać. Dobrze, pięknie. Yy, tak pokonał Team Rocket, super. W sumie chyba nie mam żadnych yy, itemów, które by yy, jakoś przywróciły do życia naszych tamtych. Nie, dobra, nie da żadnego efektu, więc musimy samym Charmeleonem walczyć. O, Zubat, nie, nie chcę z tobą walczyć, z tobą nie. Mm, nie chcę, Paras, daj sobie spokój. Noż kurde. Nie, nie chcę z wami walczyć. Tutaj znowu jakieś śmieszne korytarze. Jakby nie można było zrobić jednej prostej drogi, tylko tak chodzić, męczyć się. Yy, kolejny z członków zespołu Team Rocket. A ja tutaj się w sumie już... Jeszcze kolejny Zubat. W sumie już z wami się... O, jednak jeszcze walka. Jeszcze, jeszcze się z wami nie pożegnam. Chciałem się z wami pożegnać, ale jeszcze tego nie zrobię. Rattata i Charmeleon. Charmeleon powinien sobie poradzić. Nie no, nie, nie mam na kogo zmieniać w sumie, więc musisz walczyć z Zubatem Charmeleon. Dobrze, pokonałeś go. Super, dziewiętnasty level. Idźmy dalej. No nie, no nie, Geodude. O, tutaj coś będzie ciekawego, bo widzę jakieś dwie skamieliny. Chyba będziemy musieli sobie jedną wybrać, ale uleczę jeszcze Charmeleona. Tam nic nie ma, to nic nie ma. Dobra, to zobaczymy. O, bez żadnego tego. Super Nerce Grimer. To Pokémon trucizna, ale Ember może podziała jakoś na niego. Disable. Scratch mi chyba wyłączył, no. Dobra, Grimer Polek. Użyję Voltorba. Nie, nie będziemy zmieniać. Yy, używamy Ember cały czas. Koffing nie, to też chyba tylko żeby Self-Destruction nie użył, ale chyba nie będzie znał. Dawaj, tego Ember używaj. Dobra, pięknie padł. Ok, zobaczmy, co zobaczymy. Yy, każdy weźmie po jednej. Aha, no dobra, tutaj co mamy? Helix Fossil i Dome Fossil. A weźmy sobie yy, N C P N C N D Fake, o cholera, nie paras. Yy, raz, dwa, trzy, dobra. Yy, Dom Fossil nie będzie. To tamten wziął he, coś tam, blablabla, fosil. Jakiegoś fosila wziął.
Yy, zobaczmy sobie, będzie pokazane tutaj. Dom, jest dom fosil. Yy, jakaś skamielinka, potem ją sobie ją przywrócimy do życia, przywrócimy sobie do danego Pokemonka. I wyszliśmy już z Góry Księżycowej. Trasa cztery prowadzi z Góry Księżycowej do miasta Cerulean. Jednak, o jeszcze tym efektownym skokiem pożegnam się z wami. Możecie subskrybować mój kanał, łapkować yy, filmiki. Również nie obrażę się, jak będziecie polecać mój kanał. Yy, dziękuję za obejrzenie całego filmiku. W następnym postaramy dotrzeć się do Billa oraz może, ale nie obiecuję, powalczymy już o drugą odznakę w drodze do y, tytułu Mistrza Pokemon.
Ja chcę najlepszym być, jak dotąd nikt. Dorwać wszystkie z nich chcę ze wszystkich sił.
Electrode, Diglett, Nidoran, Mankey, Venusaur, Rattata, Fearow, Pidgey, Seaking, Jolteon, Dragonite, Gastly, Ponyta, Vaporeon, Poliwrath, Butterfree.
Złapię, złapię, czy już wszystkie są? Pokemon!